Ale dobra ta herbata. Chyba jesteśmy na żywo, ale nie wiem. A może, a może nie.
Jesteśmy. No już trzy wi- widzowie.
Eee. Yo.
Ledwo się zaczął już trzy widzowie.
Trzech widzów, sioła.
Co jest?
Siema, Jezu.
<laughs> Co dziś, co dziś z tobą jest nie tak?
Moja herbata przyniosła. Co?
Co dziś z tobą jest nie tak?
No. To nie wcale, że wpiłem.
<laughs>
Lewituję.
Ja jakoś nie mogę. O, jednak mogę. E, padłem.
Co ty robisz? Aha, i już się jedna osoba.
Czyli ja.
Wow.
<laughs> To bardzo szybko było dużo osób.
Może mo- O, trzy osoby!
<laughs>
I co mi robicie?
Co jest?
Chcecie mnie na zawał?
Hmm. Chyba chcą cię na zawał zrobić.
A znowu jakiś Minecraft X D.
Tak, tak, znowu.
Bye.
Tak, z- znowu Minecraft. <laughs>
Ale dobra ta herbata. Oh my god.
No.
Z cukrem. Trzy łyż albo pięć łyżek, łyż, łyżek tego cukru.
Cukru. <laughs> To dużo.
Jak za dużo?
Ja maksimum na dwie.
Jakim cudem? Musi być słodkie. Co ty odwaliłem?
O, wywaliło mnie.
Już nie widzę. Idę se. No, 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 no. Widzowie, dołączajcie.
Ej, zlagowało mnie.
Będzie coś darmowego na początek.
Nikt nie dał łap.
Wersja jeszcze.
Ja, ja tylko dałem łapkę. Tylko ja. Widzicie? Tylko ja sobie dałem łapkę.
Jak ja jeszcze dałem.
Aha. A u mnie jest coś zepsute, bo ja mam tylko jedną.
Hmm. Bywa czasem. O dobra, jestem.
E, trzy łapki!
Kończ. Ej jo. Może tak szybko?
Właśnie. Dziwnie. E, dziwne jest.
Pół sekundy. Pół sekundy.
Pół sekundy i już kurde. No.
Bro, ja mam siedemset dziesięć F P S-ów. Jak dużo.
<laughs>
Dla, na mój laptop to jest bardzo dużo. Bo przeważnie mam tak sto, tam pięćset maksimum. A tak to teraz siedemset, no to trochę nie ten teges. Ej, wiem. Dawaj, bijemy się.
Nie.
Ale zrobimy takie, że nie takie mocno.
Nie chcę.
Ja biorę taki sam set jak ty masz.
A ja nie chcę. O, ziewam już.
Chce ci się spać chyba.
Ale robię serwer.
Gdzie to jest? Masz.
Tutaj.
Ty będziesz miał to do bitki. To.
Dobra, wystarczy.
A ja będę miał tylko trzydzieści jeden refów.
Ja sobie dawię.
Jestem gotowy.
Nie, a ja nie.
Dobra, trzydzieści refów zjem teraz.
Czekaj.
Mieć.
Survival.
Czekaj, muszę kreatywa włączyć, wy, wyrzucić jedną rzecz.
Marcel.
Damy mode survival. Dobra, ja idę tam.
Ej, ale ty coś masz.
I dobra.
Bo leci ci ten. Takie bąbelki.
Ja, no bo zjadłem przed chwilą złote jabłko, bo nie, nie, nie miałem pełnego. Ale mam teraz trzydzieści, nie mam trzydzieści jeden. Dobra.
Jestem zły.
O kurde! Ej, bijesz mocno, dużo bijesz. Ej, ała, bo mi się ekwipunek nie chciał zamknąć.
Ej, zakończył się live.
Ciekawe kto wygra, ty czy...
Stop!
No to stój. Bo się skończył live.
Nie wiem, coś się psuje.
Wyjdziecie i wej...
Co mi się dzieje?
Napisałem, żeby wyszli i weszli.
Czemu ja chcę spać?
Tak, jest, jest, jest. Czekaj, zjem se.
Sobie zjadłem twojego.
Daj mi koksa jednego, żeby mógł ten, żebym nie miał ognia tak. Bo ja ciągle ten, się palę, ten ogień. Dobra. Zjem se ciasto.
Jezu.
O kurde, kurde, kurde. Zjedz, zjedz mi to, zjedz mi to. I ten oddajemy oczywiście.
Nie wnikać, dlaczego mam bedrock. Pół serducha!
Nawet nie pytam. Ale masz milion totemów, pamiętaj. I dużo koksów, a ja mam tylko refy. Więc mam gorzej.
I co ty robisz?
Zjem se. Zombie.
O nie! Creeper! Nie! Creepery!
Dobra, leżą.
Ej, pomocy. Ej, bo tu mnie za chwilę wszyscy zabiją.
Dobra. Ej, daj koksa, żebym się nie palił.
To chodź.
Proszę.
No chodź!
Mi, mi więcej, mi więcej zadaje ten, ten niż... Dobra. Teraz mogę się walczyć, bo teraz mi w ogóle ten. Ile masz H P?
Jezu!
Załóż się. Załóż totem. Totem załóż. Musisz się nauczyć zakładać totem, jak masz.
Ej, dobra, pierwszy totem. Ej, u mnie lewitujesz.
Bo ja wiem, że... No bo miałem laga. Miałem laga. Wtedy wykorzystuje się błąd i się bije. Pamiętaj.
No, kolejny!
I zakładasz kolejny totem jak najszybciej. Ała, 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 ała. Szkieletos. Pospolitos. <laughs> Łuk! Ej, co jest? Łuk dwieście trzydzieści trzy na trzysta osiemdziesiąt użyć.
Koksa, koksa jest. Jak co, nie jestem na odpale. Tylko ja normalnie tak zawsze gram.
Czyli? Nie, nie, nie. W ogóle.
Chcesz więcej totemów?
Ej, bo ja wyrzuciłem totem.
Masz.
A, dobra. Dobra, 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 dobra.
Nie. Ja sobie dobiorę za to złote jabłka.
Ej, bo ty mi prawie zawaliłeś całe E Q.
Wezmę sobie jednego koksa, żebym się nie palił zaraz.
O!
Ochroniłem cię. Zjem sobie trujące rzeczy.
Czemu trujące rzecz?
Dobra. Lecimy? Dobra. Jak mnie zabijesz, jesteś Skibidi Sigma. Ej bro, bo ja mam jakieś... Ja mam bardzo mało. Pamiętaj, jak masz totem, to klikasz F, żeby założyć szybciej. Nie musisz przeciągać, jak na live robiłeś.
No. No. <laughs>
<laughs> Nie, nie zdążyłem. Koksa, koksa jedz. Załóż i koksa. Jeszcze jeden koks z zjedzca. I teraz możesz się bić. Tak naprawdę.
A, boli mnie to.
Ej, da dawno tak nie walczyłem. O kurde, kurde, kurde. Ze szkielet szkieletosa miałem.
Ła!
I dwa koksy jedz. Najlepiej.
E.
<laughs> Postaw, postaw, bo to o tak klikniesz i już. <laughs> Bo to jest na hita.
Aha.
A dać ci, żebyś miał mniejszy ogień, tekstur paka?
Nie wiem. Cztery osoby! Dobra, wystarczy.
Leży Skibidi! <laughs>
Ja. No dobra, ja biorę diament. Ej. O.
Bierzesz czy nie?
Biorę. Ale mi...
Dawaj, bierz to wszystko.
Ej, bo... Ja już... Ej, bo ja już na... Patrz, patrzaj na tego. No patrz. Patrz na moją cza... na hełm.
Okej, cztery użycia masz moją. Ej, daj mi cały swój set, daj mi cały swój set. Oprócz bani. I możemy walczyć. Ty masz cały tam E Q.
O, tu jeszcze mam mieczyk.
Macie, już Piotrek ci wysyłam I P. I ten jeden kropka dwadzieścia jeden kropka cztery. Gdzie, gdzie jest tu szkieletor? No, czekaj. Sekundka.
Ja już nie chcę walczyć.
Dawaj na chwilę. Ostatni raz, bo ja muszę już powoli kończyć.
Aha. <laughs> Za późno. No dlaczego kończysz? No. Ej! Czemu mi dałeś szczęście?
Żebyś wygrał. A w ogóle mam z ciebie totem. To sobie założę. Ha, nie miałeś totemu w łapie, w łapce. Masz.
Dobra, ja już nie chcę grać. Jeb ty ty. <laughs>
Załóż totem.
Po co?
Na chwilkę.
No.
O tak lubię. Masz kolejny. Ja chcę tak poczuć się chwilę <laughs> jak ten kapilot.
Jakim cudem?
Ej, dobra, wiem.
Ej, bo ty bardzo szybko zakładasz te totemy.
Koniec. Już jeden totem mam.
Otworzysz.
Koniec i te totemów.
Ej, wiesz co? Czekaj. Game mode creative. Ja się wszystko usunę. Gdzie mam W, I, A. Wiadro z wodą. Robimy. Widzowie, jak zrobię wiadro z wodą z najwyższej kratki, to zostawiacie suba.
Wątpię w to, żeby zostawili. Na pewno z takiej wysokości. Do chmur.
A nie pytaj, pewnie słyszycie. To już jesteśmy po... A nie, jeszcze nie. Jesteśmy ponad chmurami.
O kurde, teraz. Już!
Dobra, czekaj. Sarker. Wystarczy, wystarczy, nie musisz.
Tyle. Tyle.
Tutaj zrobię sobie to. Tik, tik, tik. Dobra. Find point. Game mode survival. Leci na dół, leci na dół tam. Jesteś na dole?
Nie. Już.
Dobra, lecę.
Uuu.
Nie.
Czyli nie zostawiają suba.
Kolejny raz zrobiłem. Ej, zabij mnie jeszcze raz. Dankę, dankę. Teraz, teraz robię tak. Biorę wiadro, wyrzucam wiadro i skaczę. Muszę złapać. Kur... A nie, dobra, miałem. Nie zauważyłem.
Spadł z wysokiego czegoś. I zrobiłeś?
Zabij. Zrobiłem, ale to nie wyrzuciłem wiadra. Dobra, biorę, wyrzucam.
Leci Robert.
Let's go! Z wyrzuceniem. A z wyrzuceniem jest bardzo ciężko przeważnie. Czekaj, patrz. Creative. Tik, tik.
Leci. B M A bokiem lata. Dobra. E, zostaw to. I teraz tak. To wyrzucić muszę, to wyrzucić muszę. Game mode survival. Tym razem robię, ale z innej kamerki. <laughs> O, co ja? Jak?
I obok
Sam jestem zdziwiony. Teraz wyrzucałem. Nie, nie złapałem. Kurde.
spadł z wysokiego miejsca. Ej, bo ten Piotr, on napisał, jak, jak, e, jakie I P, tymczasem on nie wbija.
Zrobiłem. Napisałem mu.
No wiem, ale no właśnie.
Tylko nie chcę wbić. Ech.
Nie żyje.
Ale za każdym razem, jak zrobię watera, to dajesz mi złote jabłko, dobra? Pierwsze złote jabłko. Dobra, zabiję się.
Ale chciałem ci dać. No dobra.
Nie, bo ja jak zginę, to dopiero. Kurde, dobra. <laughs> Spadłem.
Ale zaklęte?
Ale zwykłe.
A, to to czekaj. Ale te złote?
Ta.
Proszę, chodź tu.
A mniam, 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 mniam.
<laughs>
Dobra. Jeszcze raz.
Ej, bo, bo to ci nic nie dało.
Rzucam, lecę. Siema.
Siema.
Jedno złote jabłko.
Jezu, nie.
<laughs> Dobra, nie, nie było, nie było. Restart. Ty wiem. To jest do zrobienia.
E.
<laughs> Ja próbuję ten skoczyć, ale na ten gumofilec.
Co jest? Cofnęło mnie.
To ja ci tu zrobię to, tę, tą gumę.
<laughs>
Tu ci zrobię. Musisz trafić. No musisz trafić.
Okej. Na jedną kratkę zrób.
Nie.
I teraz water.
Jo!
<laughs> I jeszcze water.
I za to zaklęte jabłko będzie jedno.
Jeszcze raz. To ja... Teraz, teraz pomniejsz. Pomniejsz.
O jedno.
Jeszcze raz. Lecę. Nie widzę tego. Dobra. I water, water, water. Kurde! Water, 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 water. <laughs> Siema. Ej, a da się to zniszczyć.
Okej.
Ej, da się to zniszczyć, tak? Wodą? Ej, dobra. Ty, da się. Zniszczyłem. S.
No dawaj jeszcze raz. No najciężej teraz będzie.
Dobra. Właściwie najciężej jest, jak jest jedna kratka. O kurde, dobra.
Aha. Specjalnie to zrobiłem, wiesz co.
<laughs>
Nie że coś, ale jest, są cztery osoby.
Kurde. Ale wiatr zrobiłem chociaż teraz. Dobra, lecę, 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 lecę.
A
Kurde, jak bliziutko. Kurde. Kurde, nawet blisko nie byłem. Ostatnie dwie próby będą zaraz. O! Let's go! Zrobiłem!
dwa zaklęte jabłka.
Pomniejsz o jedno.
No dobra, czekaj. Już.
Dobra, to już lecę. Kurde. Ale bliziutko byłem. <laughs> Zrobiłem tyle, ale nie zrobiłem ten.
Mm.
Czekaj, pozbierajmy te itemy. Co ty robisz?
Żeby było trudniej. Lecisz? Lecisz? Aha. Aha. Dobra, no to pa.